Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
So now it seems to me, if I'm understanding this right, that this doing unto others as we would have them do unto us has something to do with us having this open door in heaven.
Więc myślę, jeśli dobrze to rozumiem, że czynienie innym tak, jak chcemy, by nam czyniono, otwiera nam drzwi do nieba.
We're actually going to use the S word today, sacrifice.
Dziś pomówimy o słowie na literę P – poświęcenie.
We act like it's almost a dirty word these days.
W obecnych czasach to słowo brzmi dla nas wstrętnie.
Everybody always wants to know what they can get, not what they can give.
Każdy chce wiedzieć, co może dostać, a nie to, co może dać.
To be self-centered means to be concerned solely or chiefly with one's own interests, welfare.
Egocentryzm to skupienie wyłącznie lub głównie na własnym interesie, dobrobycie.
To be engrossed in yourself, to be selfish, egotistical, independent, self-sufficient, and centered in yourself.
Bycie pochłoniętym samym sobą, samolubnym, egoistycznym, niezależnym, samowystarczalnym i skoncentrowanym na sobie.
Now, let me repeat what I said on Thursday night. When we talk about not being selfish, we don't mean that you're to never do anything for yourself.
Pozwól, że powtórzę to, co mówiłam w czwartek wieczorem. Bycie niesamolubnym nie oznacza, że nigdy nie robisz nic dla siebie.
You need to do things for yourself. You won't be a healthy you if you don't. It's good to do things you enjoy.
Musisz robić coś dla siebie. Nie będziesz zdrowy, jeśli nie będziesz tego robił.
It's good to get some things for yourself that you really like.
Dobrze jest robić to, co sprawia ci przyjemność.
You work hard. You need to take care of yourself.
Dobrze jest zdobyć to, co naprawdę lubisz. Ciężko pracujesz, więc musisz dbać o siebie.
It's good to laugh. It's good to rest. It's good to play. Please take care of yourself.
Dobrze jest się śmiać, dobrze jest odpoczywać, dobrze jest się bawić.
Invest in yourself. Invest in your health. But don't be totally absorbed with yourself, selfish and self-centered.
Proszę, dbaj o siebie, inwestuj w siebie, inwestuj w swoje zdrowie, ale nie zajmuj się wyłącznie sobą, egoistycznie i egocentrycznie.
So like I said, we always want to find the balance.
Jak wspomniałam, potrzebujemy równowagi.
Now, we need to live a life where we're not trying to please ourselves, but we're trying to please God.
Nie powinieneś żyć tak, by zadawalać samego siebie, lecz by zadawalać Boga.
Let's look at Colossians chapter 1, verse 10.
Spójrzmy do listu do Kolosan 1:10. Może powinnam spytać, czy ktoś z was ma problem z egocentryzmem.
Maybe I should just ask if anybody here ever has a problem with being selfish. About two dozen people.
Jakieś 2 tuziny ludzi.
Well, I guess the rest of you are going to be kind of bored today then.
Cóż, więc reszta będzie się dziś nudzić.
That you may walk, live, and conduct yourselves in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him and desiring to please him in all things.
Abyście już postępowali w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych czynów.
Now, there's nothing wrong with asking God to give you something you want, but if what you want or what I want is not what God wants, then we need to immediately let go of our plan and take hold of his.
Nie ma nic złego w proszeniu Boga, żeby dał ci coś, czego chcesz. Ale jeśli Bóg pragnie czegoś innego, powinieneś natychmiast porzucić swój plan i zaakceptować Jego plan.
Even if it's uncomfortable, even if it hurts, even if it means sacrifice, it's a momentary sacrifice that will lead to much greater joy.
Nawet jeśli to jest niewygodne, jeśli boli, a nawet jeśli to oznacza poświęcenie. To chwilowe poświęcenie zaprowadzi cię do dużo większej radości.
Is there anyone here that God's really been dealing with you about letting go of something that means a lot to you, but you know God's telling you to let go of it and you just haven't gotten around to doing it yet?
Czy czujesz, że Bóg każe ci zrezygnować z czegoś, co wiele dla ciebie znaczy, a ty jeszcze tego nie zrobiłeś? Dobrze, więc dzisiejsze przesłanie jest dla ciebie.
Okay, well then guess what? This is for you today.
Wiesz, że Bóg nie zmieni zdania?
Can I just say that God won't change his mind?
Lepiej, żebyś o tym pamiętał, że On nie zmienia zdania.
It's always nice for us to realize that he won't change his mind. No matter how long you put it off, it'll be the same.
Nieważne, jak długo będziesz zwlekać, to nic nie zmieni.
Bearing fruit in every good work and steadily growing and increasing in and by the knowledge of God with fuller, deeper, and clearer insight, acquaintance, and recognition.
Wydając owoce wszelkich dobrych czynów i rosnąc przez głębsze poznanie Boga, z pełniejszym, głębszym i jaśniejszym rozumieniem, znajomością i poznaniem.
Fully pleasing to him and desiring to please him in all things. Now, I want to read you a little short story called How to Be Miserable.
W pełni Mu się podobając i pragnąc zadowolić Go we wszystkim. Teraz przeczytam krótką historię pod tytułem Jak być nieszczęśliwym.
Just in case anybody's, wanting that, I can tell you how to get it.
Tak na wszelki wypadek, gdybyś chciał taki być.
Think about yourself constantly.
Myśl o sobie nieustannie.
Use I as often as possible.
Używaj słowa ja tak często, jak to tylko możliwe.
Mirror yourself continually by the opinion of other people.
Oceniaj siebie przez pryzmat opinii innych ludzi.
Listen greedily to what people say about you, and if it's not what you want to hear, get angry.
Słuchaj zachłannie tego, co ludzie mówią o tobie, a gdy mówią coś, czego nie chcesz usłyszeć, złość się.
Expect to be appreciated by everyone.
Oczekuj, że każdy cię doceni.
Be suspicious.
Bądź podejrzliwy.
Be jealous and envious.
Bądź zazdrosny i zawistny.
Be sensitive and easily offended.
Bądź nadwrażliwy i często się obrażaj.
Never forgive a criticism.
Nie wybaczaj krytyki.
Trust nobody but yourself.
Nie ufaj nikomu poza samym sobą. Cały czas domagaj się uwagi i szacunku.
Insist on consideration and respect at all times. Demand agreement with your own views on everything.
Domagaj się przyznawania ci racji we wszystkim.
Sulk and feel sorry for yourself if people are not grateful to you for what you do for them.
Użalaj się nad sobą, gdy ludzie nie okazują ci wdzięczności za to, co dla nich zrobiłeś. Zawsze pamiętaj o wszystkim, co zrobiłeś dla innych ludzi, myśl o tym cały czas.
Never forget how much you've done for other people. Think about it at all times. But always remember what they have failed to do for you.
I pamiętaj o wszystkim, czego dla ciebie nie zrobili.
Shirk your duty.
Uchylaj się od obowiązków.
Seek at all times to entertain yourself and do as little as you possibly can for other people.
Zawsze szukaj okazji do dobrej zabawy i rób jak najmniej, ile możesz dla innych ludzi.
Now, the thing that occurred to me while I was reading this, right in the middle of reading it, is this is exactly the way I used to be.
W trakcie czytania przyszła mi do głowy myśl, że ja właśnie taka kiedyś byłam.
I mean, there's probably not one of these things that I wouldn't have been guilty of when I started my journey with God 38 years ago.
Zawiniłam w niejednej spośród tych rzeczy. Odkąd 38 lat temu zaczęłam swoją wędrówkę z Bogiem. Jestem tu po to, żeby ci powiedzieć, że to bardzo ważna kwestia.
And I'm just here to tell you today that this is a very important issue.
A Jezus właśnie za wszystkich umarł po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał.
Jesus died so that we might no longer have to live to and for ourselves, but to and for him. Ephesians 5:15.
Drugi list do Koryntian 5:15.
He died to forgive our sins.
Umarł, żeby przebaczyć nam grzechy, umarł, żebyśmy mogli pójść do nieba.
He died so we could go to heaven. He died so we could have a relationship with God. But he died so we would no longer have to live to and for ourselves.
Umarł, żebyśmy mieli relację z Bogiem, ale też, żebyśmy już dłużej nie żyli dla siebie.
The greatest thing that God has set me free from is me.
Najgorszą rzeczą, od jakiej Bóg mnie uwolnił, jestem ja sama.
It is quite wonderful to not have to get up every day and do nothing but think about myself all day long.
To wspaniałe, że nie musisz przez cały czas myśleć o sobie.
Self-centered people are self-deceived people.
Egocentrycy to ludzie zwiedzeni.
They think the more they do for themselves and the more everybody else does for them, the happier they will be.
Myślą, że im więcej robią dla siebie i im więcej robią dla nich inni, tym będą szczęśliwsi.
But the exact opposite is true.
Ale jest dokładnie na odwrót.
Luke 9, 23 through 25.
Ewangelia Łukasza 9, 23 do 25.
And he said, if any person wills to come after me, let him deny himself,
Potem mówił do wszystkich, jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, wyrzeknie się,
disown himself, forget, lose sight of himself and his own interests,
zapomni o sobie, straci z oczu samego siebie i własne korzyści, zrezygnuje z siebie.
refuse and give up himself. The simplicity of this is he's saying, if you really want to follow me, then you got to get yourself off your mind
Mówiąc wprost, Jezus stwierdza, jeśli naprawdę chcesz za mną iść, musisz uwolnić się od siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i mnie naśladuje.
and take up your cross daily and follow me. The cross that Christ asked us to carry is not disasters and disease and every kind of misery that you can come up with.
Krzyż, o który prosi nas Chrystus, to nie katastrofy, choroby i wszelkiego rodzaju nieszczęścia, jakie mogą nas spotkać.
You know, sometimes when people are having trouble, they'll say, well, you know, it's just my cross to bear.
Czasem ludzie, którzy mają kłopoty, mówią, wiesz, to tylko mój krzyż.
Well, that's really not the cross that Jesus asks us to bear.
Jezus naprawdę nie każe nam nosić tego krzyża.
Yes, we may have to go through things, but he came to give us victory over those things.
Tak. Może będziesz musiał doświadczyć trudności, ale On przyszedł po to, żeby je zwyciężyć.
The cross he's asking us to carry is to make a decision to live unselfishly in a world where people need to see Jesus.
Krzyż, o który nas prosi, to podjęcie decyzji o bezinteresownym życiu w świecie, w którym ludzie chcą widzieć Jezusa. A Jezus jest miłością.
And Jesus is love.
Bóg jest miłością, to nie tylko to coś, co On robi, On nią jest.
God is love. It's not just something he does, it's who he is. He pours his love into us so we can receive it, be healed, and then let that love pour out of us to other people.
Wlewa w nas swoją miłość, żebyśmy mogli ją przyjąć i doświadczyć uzdrowienia, a potem przelać tę miłość na innych ludzi.
God works through people.
Bóg działa przez ludzi. Wciąż Go prosimy, Boże, zrób to, Boże, zrób tamto, Boże, rozwiąż ten problem i tamten problem.
We keep asking God to do this and God do that and God solve this problem and God solve that problem. I wonder what would happen if we begin to pray, God, I want to pray for this person that's hurting, and if you want to use me, show me what you want me to do.
A co by się stało, gdybyś mówił, Boże, chcę się modlić za tę cierpiącą osobę, a jeśli chcesz się mną posłużyć, pokaż mi, co robić.
Actually, I'm going to challenge you today to begin to pray just like that, because you'll be amazed if you stop just praying for God to help people.
Dziś chcę ci rzucić wyzwanie, żebyś modlił się w ten sposób. Będziesz zdumiony efektami, gdy przestaniesz się jedynie modlić o to, by Bóg pomagał ludziom. To nic nie kosztuje.
That don't cost anything. I can even feel quite religious when I do that.
Ja się czasem czuję dość religijna, gdy to robię. Ale gdy się za to zabieram, mówię, Boże, nie wiem, czy chcesz, żebym coś zrobiła, czy nie, ale jeśli tak, to pokaż mi co i daj mi łaskę do zrobienia tego.
But if I really get down to business and say, now, God, I don't know if there's anything you'd want me to do or not, but if you do, show me what it is and give me the grace to do it.
Czasami widzimy jakiś problem, lecz nawet nie pomyślimy, że Bóg może nas użyć, ponieważ ten problem wydaje się zbyt wielki dla nas samych.
And sometimes we look at a problem and we don't even consider that God might use us because the problem is too big for us all by ourselves. But you know, there's nothing wrong with going around and getting a few other bored, miserable Christians
Ale nie ma nic złego w poszukiwaniu kilku innych znudzonych, nieszczęśliwych chrześcijan, którzy mogliby ci pomóc.
to get on board and help you. I'm telling you, we come alive when there's a need and we start trying to meet it.
Odżywamy, gdy, widząc potrzeby, staramy się je zaspokoić.
The Holy Spirit puts many opportunities in front of us to put others before ourselves if we just will.
Duch Święty da nam wiele okazji, i postawi przed nami innych ludzi, jeśli chcemy coś zrobić.
Let me give you an example.
Podam ci przykład.
This just happened about 3 weeks ago.
To wydarzyło się jakieś 3 tygodnie temu.
Dave and I took a little trip to Branson, Missouri to just rest and see some of the shows down there.
Wybraliśmy się z Dave'em do Branson w Missouri, żeby odpocząć i obejrzeć kilka przedstawień.
And we went to one show that really just was pretty cheesy and wasn't very good at all.
Poszliśmy na jedno, które okazało się dość tandetne i nie podobało nam się.
And so I'm already got my plan after about 30 minutes
Więc chciałam wyjść podczas półgodzinnej przerwy.
break time, I'm leaving. And so I said to Dave, I said, this is really bad.
Powiedziałam do Dave'a, to jest naprawdę słabe, wyjdźmy stąd na przerwie.
We need to go at the break. And he said, you know, I've been kind of thinking about that too.
A on odparł, wiesz, też o tym myślałem, ale czuję, że Bóg nie chce, żebyśmy wychodzili.
And he said, I don't feel like God wants us to leave. And I kind of like already knew that, but I wasn't quite paying all the attention to God that I needed to.
Ja też to czułam, ale nie zwracałam uwagi na Boga.
Because, you know, sometimes when you really want to do something, you can just kind of brush God off pretty quick.
Czasami, gdy bardzo chcesz coś zrobić, potrafisz szybko odepchnąć Boga.
And so, of course, you know, I got a little, well, why do we need to stay?
Spytałam, ale po co mamy tu zostać?
And he said, well, he said, I just thought about it.
A Dave na to, myślałem o tym.
And he said, you know, if that was you
Gdyby chodziło o ciebie i ludzie by wyszli z sali, wiesz, jak się czujesz, gdy głosisz, a ktoś wychodzi?
and people left, he said, you know how you feel when somebody gets up and leaves while you're preaching. And he said, I just think it would make them feel bad.
I powiedział, myślę, że ten człowiek źle by się z tym czuł.
And so he said, I just think we should stay.
Powinniśmy zostać.
So I knew right away he was right.
Natychmiast zrozumiałam, że Dave ma rację.
You know, there's a little thing in the Bible that says, do unto others as you would have them do unto you.
W Biblii są pewne słowa, czyń innym tak, jakbyś chciał, aby tobie czyniono.
Well,
Kilka tygodni temu zaczęłam żyć zgodnie z tym zaleceniem i wytrzymałam przez kilka godzin.
a couple of weeks ago, I started trying to live according to that, and I made a couple hours. And then the next day, I'd have to start again, and then the next day, I would have to start again.
Następnego dnia musiałam zacząć od nowa i następnego znów od nowa.
And
A Bóg wciąż przypominał mi ten werset, więc myślę, że jestem gotowa do walki.
God keeps bringing that scripture back to me, and I think we're in for a fight.
Nie sądzę, żebyśmy naprawdę rozumieli, jak bardzo zmieni się nasze życie, gdy będziemy to robić.
Because I don't think we really even begin to comprehend how much it would change our lives if we actually did that. Do you know there would be no problems in marriages if people did that?
Gdyby ludzie to robili, nie mieliby problemów w małżeństwie.
Let's look at Matthew chapter 7, beginning in verse 7.
Spójrzmy do 7 rozdziału Ewangelii Mateusza od wersetu 7.
Keep on asking and it will be given to you.
Proście, a będzie wam dane.
Keep on seeking and you will find.
Szukajcie, a znajdziecie.
Keep on knocking reverently and the door will be opened.
Kołaczcie, a otworzą wam.
For everyone who keeps on asking receives, and he who keeps on seeking finds, and to him who keeps on knocking, the door will be opened.
Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Więc Bóg zaprasza nas, żebyśmy przychodzili do Niego ze swoimi potrzebami i byli w tym nieustępliwi.
So we see that God is inviting us to bring our needs to him and to even be a reverent pest at times. Now, what man is there of you, if his son asks him for a loaf of bread, will hand him instead a stone?
Gdy którego z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień?
Or if he asks for a fish, will hand him a serpent?
Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą.
If you then, evil as you are, know how to give good and advantageous gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven, perfect as he is, give good and advantageous things to those who keep on asking him?
Więc zaproszenie jest proste.
So this invitation is clear.
Proś i nie przestawaj prosić.
Ask and keep on asking. Seek and keep on seeking.
Szukaj i nie przestawaj szukać.
Knock and keep on knocking.
Pukaj, nie przestawaj pukać.
God is good.
Bóg jest dobry, chce ci pomóc.
He wants to help you. If you ask him for something, he's not going to give you something bad.
Jeśli go o coś prosisz, nie da ci czegoś złego.
If you can be a blessing to your children, evil as you are, how much more will God bless his children?
Skoro ty błogosławisz swoje dzieci, będąc złym, o ile bardziej Bóg błogosławi swoje dzieci.
Amen? God can do so much more.
Bóg może zrobić jeszcze więcej.
But now here's the part I want you to see, verse 12.
Zwróć uwagę na coś jeszcze.
So then.
Wszystko więc.
Now, so then wouldn't be there if what we're getting ready to read didn't have a lot to do with what we just read.
Nie byłoby słowa więc, gdyby to, co za chwilę przeczytamy, nie miało związku z tym, co już przeczytaliśmy.
So then, whatever you desire that others would do to and for you, even so do also to and for them.
Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie.
For this sums up the law and the prophets.
Albowiem na tym polega prawo i prorocy.
So now it seems to me, if I'm understanding this right, that this doing unto others as we would have them do unto us has something to do with us having this open door in heaven.
Więc myślę, jeśli dobrze to rozumiem, że czynienie innym tak, jak chcemy, by nam czyniono, otwiera nam drzwi do nieba.
And see, we would prefer to think that we can just mistreat people and act any way we want to, and then when we have a need, go ask God to meet that need and expect him to do it.
Wolelibyśmy myśleć, że możemy być źli dla ludzi i robić co chcemy, a mimo to Bóg wysłucha naszych modlitw i zaspokoi nasze potrzeby. Ale Biblia nas uczy bardzo wyraźnie, że jeśli jesteśmy gniewni i nie wybaczamy tym, którzy nas zranili, że wtedy Bóg nam nie wybaczy i nie odpowie na nasze modlitwy.
And the Bible teaches us very plainly that God, if we're angry and we refuse to forgive people that have hurt us, then God can't even forgive us and answer our prayers. And I don't think we even begin to comprehend how many angry Christians there are.
Myślę, że nie zdajemy sobie sprawy, jak wielu chrześcijan żyje w gniewie.
I mean, it's like an epidemic.
To jak epidemia.
I have never taught in any kind of a meeting on anything about unforgiveness, anger, strife, bitterness, and ask at the end, how many of you need prayer in this area?
Nigdy nie zdarzyło się, żeby po moim nauczaniu o nieprzebaczeniu, gniewie, walce, zgorzknieniu, gdy spytałam ludzi, kto z was potrzebuje modlitwy w tych sferach, nie przesadzam.
I am not exaggerating. I have never had one meeting ever and done that where I didn't have at least 70%, 70% of the whole crowd on their feet.
Nigdy nie zdarzyło się, żeby nie powstało co najmniej 70% wszystkich ludzi. Będę szczera, to dotyczy też mnie.
And I'm going to be honest, it concerns me
Jest tak wiele do zrobienia w tych czasach, w których żyjemy.
because there's so much to be done in this hour that we're living in.
Bóg chce, żebyśmy byli pełni.
And God needs us fully loaded. Amen? We need to be fully loaded, full of the power of God, and not living these little selfish, self-centered, demanding
Musimy być pełni, pełni Bożej mocy, a nie wieść egoistyczne, egocentryczne, pełne wymagań
lives
życie, które kręci się wokół nas samych.
where we just have ourselves on our mind all the time. And you know what?
I wiesz co?
You may not be like this at all, and I hope and pray that you're not.
Może w ogóle taki nie jesteś i mam nadzieję, modlę się, żeby tak było, ale ja kiedyś taka byłam.
But boy, I sure was at one time. And if you don't need this message today, I'll just preach to myself because I still need a little refresher course just every now and then.
Jeśli nie potrzebujesz dzisiejszego kazania, to będę głosić do siebie, bo wciąż od czasu do czasu potrzebuję odświeżenia tego tematu.
Amen?
So if nothing else, this is just insurance today
Więc niech to będzie przynajmniej forma zabezpieczenia, które pomoże nam iść właściwym szlakiem.
to help us stay on the right track.
Proś i nie przestawaj prosić.
Ask and keep on asking, seek and keep on seeking, knock and keep on knocking.
Szukaj i nie przestawaj szukać.
God is good, and He wants to bless you.
Pukaj i nie przestawaj pukać.
So then,
Bóg jest dobry i chce ci błogosławić.
whatever you would that other people would do for you,
Zatem, jeśli chcesz, by ludzie coś dla ciebie robili, najpierw ty zacznij to dla nich robić.
start doing that for them before they're doing it for you. We can't wait to do what's right after somebody else treats us right.
Nie możemy czynić dobra dla ludzi tylko wtedy, gdy oni są dla nas dobrzy.
The more mature person is the one who goes first.
Osoba, która robi to pierwsza, jest bardziej dojrzała.
Amen? You might have to treat somebody else right a long time before you get a right result.
Czasem trzeba kogoś dobrze traktować przez długi czas, zanim pojawią się efekty. A nawet jeśli ich nie będzie, to otrzymasz nagrodę od Boga.
But even if you don't ever get a right result from them, you will get a reward from God. Did you hear me?
Słyszałeś? Powtórzę to.
Let me say it again. You might have to treat somebody else right for a long time before you start getting a right result.
Czasem trzeba kogoś dobrze traktować przez długi czas, zanim pojawią się efekty.
And even if they never do what you want them to do, don't feel like your efforts have been wasted, because you have a reward coming from God.
A potem, jeśli ta osoba nigdy nie zrobi tego, czego oczekujesz, to nie myśl, że twój wysiłek poszedł na marne, bo otrzymasz nagrodę od Boga.
God promises us that we will reap according to what we have sown.
Bóg nam obiecuje, że będziemy żąć to, co zasialiśmy, a gdy powróci, przyjdzie do nas z zapłatą.
And when He comes back, His reward and His wages will be with Him. Verse 13, enter through the narrow gate, for wide is the gate and spacious and broad is the way that leads away to destruction, and many are those who are entering through it.
Werset 13. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą.
But the gate is narrow, contracted by pressure, and the way is straitened and compressed that leads away to life, and few are those who find it.
Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują.
Now, I'll be honest, it was a little bit hard on my flesh to just keep sitting in that show, even though I knew it was the right thing to do, even though I wanted to be obedient to God and had decided to be, I couldn't wait for it to get over.
Będę szczera. To było trudne dla mojego ciała. Wytrwanie do końca tego przedstawienia. Chociaż wiedziałam, że to słuszne, chociaż chciałam być posłuszna Bogu i postanowiłam, że będę, nie mogłam się doczekać, aż się skończy. Sam fakt, że jesteś posłuszny Bogu, nie oznacza, że twoje ciało będzie klaskać z radości i dobrze się bawić.
You know, just because we obey God, that doesn't mean our flesh is going to be clapping and having happy goosebumps. I mean, this is where, to be honest, to me, suffering for Christ comes in.
Szczerze mówiąc, czasem cierpimy dla Chrystusa, a bardzo tych słów nie lubimy używać w Kościele.
And that's not a word that we like to use much in the church.
Jeśli dużo mówisz o cierpieniu, ludzie cię raczej nie lubią.
People don't seem to like you much if you talk much about suffering. And, you know, there's certainly a certain kind of suffering that Jesus paid for that we don't have to endure.
Jest pewien rodzaj cierpienia, za które Jezus zapłacił i nie musisz go znosić, ale zgodnie z Biblią, jeśli nie chcesz cierpieć w ciele, jak cierpiał Chrystus, to tak naprawdę nie chodzisz w duchu i nie będziesz posłuszny Bogu.
But the Bible says that if we're not willing to suffer in the flesh as Christ suffered, then we can never really walk in the Spirit and be obedient to God. We have to be willing to sacrifice what we want many times because we know it's not the best thing for the kingdom of God or for somebody else.
Musimy być gotowi do poświęcenia tego, czego chcemy, gdy wiemy, że to jest najlepsze dla Bożego Królestwa albo dla innego człowieka. Mogłam stamtąd wyjść i pewnie bym to zrobiła, gdyby Dave nie posłuchał Boga lepiej niż ja.
Now, I could have walked out of there and probably would have if Dave wouldn't have been listening a little more than me. Sometimes I listen better than him.
Czasami ja słucham lepiej, czasami on słucha lepiej ode mnie, dlatego jesteśmy zgraną parą.
Sometimes he listens better than me. That's why we make a good team. And, you know, sometimes I'll be ready to just Really give somebody what they deserve.
A czasami mam ochotę dać komuś coś, Na co ta osoba zasługuje?
And Dave will say, well, I think we need to show them mercy.
A Dave mówi, powinniśmy okazać jej miłosierdzie.
And then other times he'll be like, man, that guy needs to get off the road.
Innym razem coś w stylu, rety, ten facet nie powinien prowadzić, nie umie jeździć.
He can't even drive at all. I'm like, well, now don't act like that.
A ja na to, nie zachowuj się tak, on pewnie cię nie widział.
He probably just didn't see you. And so it's good to have other people around sometimes that can remind us if we start to get off track just a little bit.
Dobrze jest mieć wokół siebie ludzi, którzy czasem przypomną nam, że zbaczamy z właściwej drogi.
Amen? But now here's what happens to us, I believe, a lot of times.
A oto czego moim zdaniem często doświadczamy.
Let's just say that maybe I would have went ahead and got up and left.
Załóżmy, żebym wyszła z przedstawienia.
And you know what? If I would have gotten up and left, I would have known in my heart
Gdybym wyszła, czułabym w głębi serca,
that it wasn't probably the most excellent thing to do.
że to nie było najlepsze posunięcie.
I would have known that.
Wiedziałabym to.
I wonder how many dozens of times, daily or weekly, that we feel that and we override that feeling and go on and just do what we feel like doing.
Zastanawiam się, jak wiele razy, codziennie lub co tydzień, czujemy coś takiego. Lecz tłumimy to uczucie i dalej robimy to, co chcemy.
I'll give you an example in church services.
Weźmy na przykład nabożeństwa.
How many of you know it's really not the coolest thing in the world to come into a service late and interrupt a bunch of other people that are trying to worship God?
Ktoś się zgodzi, że spóźnianie się do kościoła i zakłócenie innym, uwielbienie Boga jest niefajne?
How many of you know it's really not, I mean, I find it hard to believe that anybody during an altar call when people are being talked to about their salvation, I find it hard to believe that anybody can be really comfortable getting up, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me.
Czy wiesz, że trudno mi uwierzyć, że ktokolwiek podczas wezwania do ołtarza, gdy ludzie słuchają o swoim zbawieniu, że ktokolwiek czułby się dobrze, gdyby ktoś nagle wszedł i przepraszam, przepraszam, przepraszam. I wiesz co?
And you know what? Yes, these are little things, but are they really little things?
To są małe rzeczy, ale czy naprawdę takie małe?
It's the little foxes that spoil the vine.
To małe lisy, co pustoszą winnice. Myślę, że jeśli nauczysz się posłuszeństwa w małych rzeczach, to bycie posłusznym w większych sprawach
And I think if we can learn to be obedient in these little things, then we're not going to really have a difficult time being obedient in the bigger things.
nie będzie takie trudne.
A lot of these things are things that are just between us and God.
Wiele z tych rzeczy to sprawy między tobą a Bogiem.
They're not even anything that you go talk to anybody else about.
Nikomu o nich nie mówisz.
It's just, you just kind of know that God wants you to do this or doesn't want you to do that.
Po prostu wiesz, że Bóg chce, żebyś coś robił albo czegoś nie robił.
And then just because you love him and you want to please him, you go do it.
A potem to robisz, ponieważ Go kochasz i chcesz Go zadawalać.
And if you're uncomfortable, then so what?
A jeśli czujesz się nieswojo, to trudno, czujesz się nieswojo, ale w środku czujesz się wspaniale.
You're uncomfortable. You still have a great feeling inside. So here's what would have happened had I left, kind of sensing it wasn't right.
Oto co by się stało, gdybym wyszła? Stłumiła to uczucie, że robię coś złego.
In all probability, that day, maybe into the next,
Pewnie tego samego dnia, a może następnego,
I would have kind of just felt like not quite as happy as normal, like, I don't know what's wrong.
nie czułabym się tak szczęśliwa jak zwykle. Nie wiem, co jest nie tak.
I wonder how many times we go around thinking, I don't know what's wrong.
Zastanawiam się, ile razy się zastanawiamy.
I'm just kind of in a little funky mood today, and I don't know what's causing it.
Nie wiem, co jest nie tak. Mam dziwny nastrój i nie wiem dlaczego, a potem jest jeszcze gorzej.
And then even worse, sometimes we look around and start blaming it on somebody else.
Zaczynamy obwiniać za to kogoś innego.
Well, you're not this, and you're not that, and you're not something else.
Nie jesteś taki, nie jesteś owaki.
And it's amazing what happens if we'll get honest and start saying to God, what's going on here?
To zadziwiające, co się wydarzy, gdy zaczniemy być uczciwi i spytamy Boga, co się dzieje.
And literally I believe that I could have poisoned my own happiness through something as simple as not treating that person the way I would have wanted to have been treated.
Wierzę, że mogłabym zatruć swoje własne szczęście przez coś tak prostego, jak nietraktowanie ludzi tak, jak sama chciałabym być traktowana.
You all think that I'm okay, or are you just like, no, that's too much for me?
Zgodzisz się, czy powiesz nie, to dla mnie za wiele.
So I didn't plan this until this morning, but I thought I'm going to talk to you for a few minutes about sowing and reaping.
Nie miałam tego w planach, ale pomyślałam, że porozmawiam z tobą o siewie i żniwach.
The Bible says as long as the earth remains, there will be seed time and harvest.
Biblia mówi, będą zatem istniały, jak długo trwać będzie ziemia, siew i żniwo.
And there's, let's see, 1, 2, 3, 4. I have 5 quick scriptures here about sowing and reaping.
Zobaczmy. 1, 2, 3, 4. Wybrałam 5 wersetów o siewie i żniwach.
So let me just say first, before I say this, that it's a pretty amazing thing.
Zacznę od tego, że to naprawdę niesamowite.
This sowing and reaping thing gives us a lot of power.
Sianie i zbieranie żniwa daje nam dużo mocy.
And to be honest, if I can get something by sowing it into somebody else's life, then that gives me a certain amount of control over my destiny.
I szczerze mówiąc, jeśli mogę coś otrzymać, zasiewając to w czyimś życiu, to mam pewną kontrolę nad swoim przeznaczeniem.
In other words, if I want people to be friendly with me, all I got to do is start being friendly.
Innymi słowy, jeśli chcę, żeby ludzie mnie lubili, najpierw to ja muszę ich polubić.
The Bible says if I want God to forgive me, all I need to do is forgive everybody else who mistreats me.
Zgodnie z Biblią, jeśli chcę, żeby Bóg mi wybaczył, najpierw muszę wybaczyć wszystkim, którzy mnie źle traktują.
If I want mercy when I make mistakes, then all I have to do to get that mercy is just be a merciful person who gives other people mercy.
Jeśli pragnę miłosierdzia, gdy popełniam błędy, żeby otrzymać to miłosierdzie, muszę okazywać miłosierdzie innym ludziom.
Now, I don't know about you, but I like control and power.
Nie wiem jak ty, ale ja lubię kontrolę i moc, więc zasada siania mnie ekscytuje.
And so this seed sowing thing excites me because that means, oh, if I want people to like me more, all I need to do is start being nicer to them.
Oznacza, że jeśli chcę, żeby ludzie mnie bardziej lubili, to muszę być tylko dla nich milsza.
Hello? It's really, really amazing, this whole thing, this privilege that God has given us.
To wszystko jest naprawdę niesamowite, to wielki przywilej od Boga.
Matthew chapter 7, the first two verses.
Ewangelia Mateusza 7, dwa pierwsze wersety.
Do not judge and criticize and condemn others, so that you may not be judged and criticized and condemned yourselves.
Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą.
For just as you judge and criticize and condemn others, you will be judged and criticized and condemned.
I taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą.
That can't be much plainer, can it?
To nie mogłoby być prostsze, prawda?
How many of you don't want other people picking on you for all your faults?
Kto z was nie chce, żeby inni ludzie przypisywali wam wszystkie winy?
How many of you would love other people just to cover some of your mistakes and just zip their lip about it and not say anything?
Kto z was chce kochać ludzi, żeby zakryć część swoich błędów i zamknąć im usta? Zgadnij, najlepszy sposób na to to ofiarność.
Well, guess what? The best way to get that is to start giving it. Uh-oh. Well, I might as well just unload both barrels.
Chyba weszłam na grząski grunt, ale zaraz wyjeżdżam.
I'm leaving town. I'll be back next August, and you will have forgiven me by then.
Wrócę w sierpniu, do tego czasu mi wybaczysz.
You know, I was a very unhappy Christian for a very long time.
Przez długi czas byłam bardzo nieszczęśliwą chrześcijanką. I Bóg musiał mi uzmysłowić, że byłam nieszczęśliwa z powodu egoizmu.
And God had to teach me that I was unhappy because I was selfish. Yes, you can be a selfish, self-centered Christian, but we don't have to be.
Tak, możesz być egoistycznym, skupionym na sobie chrześcijaninem, ale nie musisz.
You can increase your joy by simply getting yourself off your mind and looking around you to see what you can do for somebody else.
Możesz rozbudzić w sobie radość, po prostu przestając myśleć o sobie i rozglądając się dookoła z myślą, co możesz uczynić dla drugiego człowieka.
Let's show the world Jesus.
Pokazuj światu Jezusa.
So many people need him.
Tak wielu ludzi Go potrzebuje.
The Holy Spirit puts many opportunities in front of each one of us to be able to reach out and help somebody else, but we need to act on those opportunities.
Duch Święty daje ci wiele okazji do pomagania innym ludziom, a ty powinieneś wykorzystać tę okazję.